Światełko, betlejemskie światełko pokoju, które jest taką oznaką właśnie pojednania, oznaką spokoju i oznaką przeżywania tych naszych świąt, które za chwilę będą.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję. Wiem, że się spotkamy również jutro, ale już dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Trochę mi się ręce ogrzeją. Dziękuję bardzo. Drodzy mieszkańcy Wolsztyna, gminy Wolsztyn, powiatu wolsztyńskiego, szanowni goście ziemi wolsztyńskiej, w tym miejscu pragnę powitać szczególnych gości, którzy z nami będą się dzielić opłatki tutaj na wolsztyńskim rynku, a mianowicie delegację powiatu jeleniogórskiego z panem Jackiem Włodygą, starostą jeleniogórskim oraz Zbigniewem Jakielem, przewodniczącym Rady Powiatu Jeleniogórskiego. Witamy serdecznie w Wolsztynie. Dwa słowa wyjaśnienia. Reprezentacja powiatu jeleniogórskiego przyjechała do Wolsztyna na zaproszenie pana starosty Ryszarda Kurpa oraz Rady Powiatu Wolsztyńskiego, ponieważ w dniu jutrzejszym ma nastąpić podpisanie umowy o wzajemnej współpracy. Raz jeszcze serdecznie witamy.
Szanowni Państwo, w Wolsztynie staramy się, aby świąteczna atmosfera tych niezwykłych dni, tych niezwykłych świąt trwała w naszym mieście jak najdłużej. Tradycyjnie już 6 grudnia zapalamy tę oto choinkę, która tradycyjnie stoi przed wolsztyńskim ratuszem. Zapalamy również iluminację w całym mieście i od tego momentu rzeczywiście spływa na miasto taki bożonarodzeniowy czar. Pojawiają się ozdoby w sklepach i tymi świętami żyjemy już tutaj, jak widzicie, od kilku tygodni. Bardzo się cieszę, że trzecie spotkanie opłatkowe na rynku zgromadziło nas tak wielu. Myślę, że możemy tutaj powiedzieć, że co roku jest nas więcej. Bardzo się z tego cieszę. Każde takie spotkanie poprzedza kiermasz bożonarodzeniowy, gdzie można zakupić karpie, choinki, ozdoby choinkowe. Także myślę, że wszystko, czego się jeszcze nie udało do tej pory zgromadzić na okres świąt. Drodzy Państwo, święta Bożego Narodzenia również zbiegają się z końcem roku. Myślę, że dla każdego z nas ten rok był inny. Jednym udało się zrealizować więcej planów, innym mniej założonych na dany rok. Ja mogę powiedzieć jako przedstawiciel miasta, samorządu miejskiego, że był to dobry okres, dobry rok dla Wolsztyna. Udało nam się zrealizować zaplanowane przedsięwzięcia, z których na pewno największą jest oddana do użytku kilka dni temu Wolsztyńska Miejska Pływalnia, na którą społeczeństwo, mieszkańcy czekali wiele lat, ponad 20 lat i bardzo się cieszę, że wysiłkiem wielu osób, firm i instytucji, którym w tym miejscu składam podziękowanie, ten obiekt od kilku dni służy naszym mieszkańcom. Myślę, że jeżeli chodzi o rok przyszły, to każdy również ma zaplanowane plany, marzenia do spełnienia. Życzę, aby one wszystkie się spełniły. Stoimy na wolsztyńskim rynku. Może zdradzę, że po 20 latach prawie funkcjonowania wolsztyńskiego samorządu pragniemy zmodernizować ten rynek. Myślę, że już wymaga pewnej odnowy. Będzie zmodernizowany ratusz miejski, a następnie cały plac rynku. Myślę, że będzie również lepiej przystosowany do organizacji tego typu jarmarków. Jestem przekonany, że jak spotkamy się w tym miejscu za rok, to będziemy mogli zobaczyć już efekt tych prac. Drodzy Państwo, aby nie przedłużać, w imieniu samorządu miejskiego, w imieniu Pana Przewodniczącego Rady Miejskiej oraz wszystkich radnych, pracowników urzędu, pragnę życzyć wszystkim mieszkańcom, wszystkim gościom zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Życzę spędzenia tych niezwykłych dni w miłej, rodzinnej, serdecznej, ciepłej atmosferze. Życzę również refleksji, wyhamowania pewnego Za tą gonitwą codzienną. Życzę, aby te dni przebiegły bez trosk, problemów, które towarzyszą nam na co dzień. Za chwilę nowy rok. Życzę, aby był pełen szczęśliwych dni. Życzę, aby udało się zrealizować wszystkie plany, zamierzenia, zarówno te osobiste, również te dotyczące pracy społecznej, również pracy zawodowej. Na pewno z pewnym niepokojem słuchamy informacji o zbliżającym się kryzysie. Ja myślę, że w Wolsztynie radziliśmy sobie z rozwiązywaniem wielu problemów. Jestem przekonany, że z tym sobie poradzimy również, tak aby w jak najmniejszym stopniu ten kryzys dotknął naszych mieszkańców, nasze zakłady pracy. Chciałbym życzyć pięknego budowania naszej małej ojczyzny przez zakłady pracy, przez instytucje, przez mieszkańców, z którymi mamy przyjemność współpracować na co dzień. Bardzo serdecznie za tą współpracę dziękuję i życzę, aby kolejny rok 2009 był również bardzo efektywny i abyśmy wspólnie mogli zrealizować wiele potrzebnych przedsięwzięć. Wszystkiego dobrego na święta i raz jeszcze szczęśliwego nowego roku 2009. Dziękuję bardzo.
Że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Pasterze bydlęta cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Pasterze bydlęta cuda, cuda ogłaszają.
Nami. Nie ma Adwentu bez Matki Bożej. Życzę właśnie z tego miejsca, gdzie spogląda na nas Matka Boża, dużo błogosławieństwa i zdrowia. Bardzo się cieszę, że tak wielu się zgromadziło, ale jest to chyba zasługa modlitwy. Pomodliliśmy się o pogodę, aby skończyć dach na wniebowstąpieniu. I to jeszcze do dzisiaj ta pogoda jest, od poniedziałku będzie padał śnieg. Ale to tak dygresja tylko. Życzę z całego serca zdrowia, błogosławieństwa Bożego. Bardzo się cieszę, że jest nas coraz więcej, bo to jest znak, że nie tylko rzeczy murowane, ale ten cudowny materiał ludzki od najmłodszego do tych nieco starszych, że czujemy się coraz bardziej wspólnotą w tym wymiarze wiary i w tym wymiarze naszego miasta. Z całego serca na święta i na nowy rok. Szczęść Boże.
Sławimy Ciebie, Jezu niezmierzony. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi.
Kiedy byłem na mojej pierwszej parafii, właśnie w czasie Bożego Narodzenia, jedna ze starszych pań z taką mądrością życiową zapytała mnie, młodego księdza: proszę księdza, czy ksiądz wie, dlaczego ludzie w Wigilię płaczą? Tak się zastanawiałem. A ona powiedziała: ja w Wigilię płaczę dlatego, że tak krótko Wigilie trwają i że tak krótko jesteśmy dla siebie dobrzy. I to rzeczywiście może być powód do płaczu, że jesteśmy krótko dla siebie dobrzy. I dlatego, kochani, życzę wam, abyśmy byli właśnie ludźmi Wigilii Bożego Narodzenia. Jeśli będziemy ludźmi Wigilii Bożego Narodzenia, to Pan Bóg będzie błogosławił i w ratuszu, i w starostwie, i w naszych domach, i rodzinach. I tego z całego serca życzę wam, abyśmy i sobie również byli ludźmi Wigilii Bożego Narodzenia. I wtedy na pewno będzie wszystko dobrze. Wszystkim po opłatku smacznego i miłego dnia. Zapłać.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodzi tej nocy, byś nas wyrwał z czata mocy. Co się narodzi tej nocy, byś nas wyrwał z czata Mocy. Witaj, Jezu, nam zjawiony, witaj, dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz Matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz Matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz Matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz Matki człowiekiem.